Kalistenika to trening zakładający wykonywanie ćwiczeń z własną masą ciała, takich jak pompki, przysiady, skoki, podciąganie na drążku i wiele innych. Została wymyślona już w starożytnej Grecji, natomiast w dzisiejszych czasach stworzyliśmy specjalne miejsca do uprawiania kalisteniki wyposażone w drążki czy poręcze. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czy taki trening jest odpowiedni dla osób początkujących, zostań ze mną do końca, a odpowiem na to pytanie. Na początku warto wyjaśnić różnicę pomiędzy kalisteniką a street workoutem, ponieważ takie istnieją. Kalistenika, jak powiedziałem już wcześniej, jest to trening z wykorzystaniem własnej masy ciała, bez jakiegokolwiek sprzętu. Natomiast street workout jest to dyscyplina sportowa, która powstała już w naszych czasach, gdzie dopuszczalne jest dokładanie ciężaru, chociażby na pas treningowy, czy chociażby wykorzystywanie sztangi do przysiadów, tak jak odbywa się to na zawodach w street workoutie. Czy kalistenika to dobra metoda treningowa do tego, aby przygotować się do testów sprawnościowych?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Oczywiście. Przecież na takich testach mamy do wykonania pompki, podciągnięcia, biegi, skoki, czyli dużo dyscyplin, w których musimy używać wyłącznie własnej masy ciała. Więc taki trening będzie idealnym odwzorowaniem takich testów. Czy kalistenika to dobry sposób treningowy dla początkujących? No tutaj niekoniecznie. Oczywiście jest to świetna metoda, natomiast mamy kilka wyjątków od reguły. Na pewno do kalisteniki, do takiego treningu ulicznego jest bardzo wysoki próg wejścia. Dlatego dla osoby, która nie potrafi podciągnąć się ani razu, nie potrafi nawet wykonać jakiejś jednej pompki, wykonywanie ćwiczeń opartych jedynie o kalistenikę będzie bardzo trudne, ponieważ mamy mało regresji do wykonywania pompek czy podciągnięć. Przykładami takich osób są osoby otyłe, które nie potrafią wykonywać tych podstawowych ćwiczeń, oraz osoby bardzo słabe. Problemem w treningu kalisteniki może być także dociążenie dolnych partii ciała. O ile bardzo mocno angażujemy górę ciała podczas podciągania, pompek itd., tutaj bez dodatkowego obciążenia bardzo ciężko będzie nam przetrenować nogi tak, jakbyśmy je chcieli, ponieważ są to bardzo duże partie mięśni, które potrzebują ciężaru, aby się rozwijać. I jeszcze jednym minusem takiego treningu outdoorowego, kalisteniki jest też to, że jesteśmy troszeczkę uwarunkowani od pogody, jaka jest na zewnątrz, chociaż jeśli myślisz o wstąpieniu do służby, ten podpunkt nie powinien Cię w ogóle interesować i każda pogoda powinna być dobra na trening. Chociaż taki trening oczywiście możesz wykonywać również w domu.
Podsumowując, kalistenika w treningu dla mundurowych lub przyszłych mundurowych jak najbardziej. Jedynym ograniczeniem tutaj będzie to, jeśli jesteś zbyt otyły lub po prostu jesteś zbyt słaby. Moim zdaniem idealnym połączeniem jest trening kalisteniczny, czyli z wykorzystaniem własnej masy ciała, uzupełniony treningiem z ciężarem. W kolejnym odcinku przedstawię Wam moją propozycję treningu kalistenicznego, czyli bez wykorzystania jakiegokolwiek sprzętu dla osoby początkującej. Taka, która potrafi podciągnąć się chociaż jeden, dwa razy i wykonać te kilkanaście pompek. Jeśli nie jesteś w stanie, to pod spodem linkuję Ci tutorial, w jaki sposób dotrzeć do tych pierwszych podciągnięć oraz w jaki sposób dotrzeć do tych swoich pierwszych pompek. Natomiast jeśli interesuje Cię trening siłowy z wykorzystaniem ciężaru na siłowni, również taki znajduje się na moim kanale, również masz link w opisie. Dzięki za dotrwanie do końca. Widzimy się już za tydzień w następnym filmie z tej serii o kalistenice. Napisz, w jaki sposób Ty ćwiczysz na co dzień i czy wykorzystujesz trening z własną masą ciała. Jestem tego bardzo ciekaw. Widzimy się już niebawem. Czołem.